ALTWAY Shop, solidna baza techniczna dla każdego projektu i zadania, zaprasza do zapoznania się z zasilaczem programowalnym D P S sto pięćdziesiąt. Zasilacz programowalny FNIRSI D P S sto pięćdziesiąt to kompaktowe i wszechstronne urządzenie, które może znaleźć zastosowanie zarówno w profesjonalnych laboratoriach, jak i w domowych warsztatach hobbystów. Obsługa różnych źródeł zasilania, w tym U S B C z protokołami P D i Q C oraz tradycyjnych zasilaczy D C, zapewnia elastyczność w różnych warunkach pracy. Mimo niewielkich rozmiarów, urządzenie to zapewnia moc do stu pięćdziesięciu watów i oferuje szeroki zakres napięcia wyjściowego do trzydziestu woltów i prądu do pięciu amperów. Ekran o rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści pikseli zapewnia wyraźne odczyty. Wartości napięcia, prądu i mocy są przedstawione w różnych kolorach, co ułatwia szybkie rozróżnienie parametrów. D P S sto pięćdziesiąt wyposażony jest w wiele funkcji bezpieczeństwa, w tym ochronę przed przepięciem, przekroczeniem mocy, przegrzaniem, odwrotną polaryzacją i zwarciem. Wyświetlacz można obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, co pozwala dopasować orientację do warunków pracy. W opakowaniu znajduje się zasilacz D P S sto pięćdziesiąt, przewody z klipsem krokodylkowym, czarny i czerwony, kabel U S B do transmisji danych i instrukcja obsługi. Zeskanuj kod Q R, by dowiedzieć się więcej na temat tego produktu, jak i wielu innych znajdujących się w naszej bogatej ofercie. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy FNIRSI i oferuje gwarancję, suport techniczny i oferuje zarówno sprzedaż detaliczną, jak i hurtową. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.